Jeśli myślicie, że hakerka dopiero co pojawiła się na Wojanowicach, to niestety nie macie racji. Skąd o tym wiem? Na to pytanie znajdziemy odpowiedź na kanale Wojtka. Dokładnie 3 czerwca ubiegłego roku na jego kanale pojawił się film o tajemniczym tytule Ktoś chce nam pomóc zniszczyć hakera. Ktoś równie potężny, jednak nie mniej tajemniczy. Ktoś, kogo prawdziwe zamiary nie są do końca znane. Ktoś z pewnością wyjątkowo potężny. O kim mowa? Tym kimś była najprawdopodobniej hakerka. Hej, cześć kochani! Dziś porozmawiamy sobie trochę dłużej niż ostatnio, bo w szybkich strzałach to naprawdę wszystko się dzieje bardzo szybko. Więc upewnijcie się, że przez najbliższe kilka minut będziecie siedzieć wygodnie. Pamiętajcie, żeby po obejrzeniu koniecznie podzielić się w komentarzach, co myślicie na temat hakerki i jakie są wasze przypuszczenia odnośnie tej postaci. Najciekawsze wpisy nagrodzimy serduszkiem. Nie przedłużając, zapnijcie pasy i zapraszam was do oglądania. Wojan we wspomnianym wcześniej odcinku pokazał nam list. List, którego treść nie pozostawiała żadnych wątpliwości. Wątpliwości jednak pojawiły się w momencie, gdy przyszło ustalić jego autora. Nie był on bowiem podpisany żadnym imieniem, jednak na jego spodzie widniały dwie litery D oraz B. Na tamten moment ich rozwinięcie nie było znane, ale tajemnica kryjąca się za nimi miała zostać rozwiązana szybciej, niż się mogli tego spodziewać. Od tamtego czasu jednak słuch o tej tajemniczej postaci niemal całkowicie zaginął. Hakerka, która miała przecież pomóc Wojanowiczanom w pokonaniu złego hakera, zniknęła bez śladu. Jednak wszystko to zmieniło się nieco ponad 2 tygodnie temu. Tego dnia bowiem Wojan otrzymał kolejny tajemniczy list. Zanim jednak przejdę do niego, to zatrzymajmy się na chwilę na poprzednim filmie, w którym to Wojtek wraz z resztą przyjaciół przypomnieli sobie, że ktoś taki jak hakerka próbował się z nimi skontaktować. Na materiale o niepozostawiającej wątpliwości nazwie Wiadomość do hakerki, potrzebujemy pomocy, Wojan odszukał swoje nagranie sprzed kilku miesięcy. Możemy w nim zaobserwować, jak ponownie czyta on otrzymany wtedy list. Widać, że jest wyraźnie poruszony nierozwiązaną do tej pory tajemnicą. Postanawia więc pod koniec filmu zwrócić się bezpośrednio do nadawczyni listu, hakerki. Prosi ją o ponowny kontakt i pomoc w odbudowaniu Wojanowic po tym, jak zostały poważnie uszkodzone na skutek działań hakera.
Wraz z Nubkiem zapewniają ją, że są pokojowo nastawieni oraz że będą bardzo wdzięczni za pomoc. Jak się niebawem miało okazać, na reakcję hakerki nie musieli czekać zbyt długo. Przerywamy na chwilę odcinek. Jeśli podoba wam się nasza praca i chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, to koniecznie zostawcie suba, nie przewijajcie reklam i oglądajcie do końca. Dla nas to znaczy naprawdę, naprawdę dużo i pozwala na tworzenie jeszcze ciekawszych materiałów. A jak macie Instagrama, to możecie nas zaobserwować. A teraz wracamy do filmu. Kolejny dzień na Wojanowicach przyniósł jeszcze więcej pytań, nie pozostawiając odpowiedzi, bowiem dokładnie 19 grudnia, czyli dnia kolejnego po wystosowaniu prośby do hakerki, na kanale Wojana pojawił się kolejny film. Jego tytuł już jest w stanie zdradzić nam bardzo wiele. Dostałem list od hakerki w prawdziwym życiu. Sytuacja ta zdawała się być przełomowa w całej sprawie, ponieważ po niemal półrocznej przerwie Wojanowiczanom znów udało się nawiązać kontakt z ową tajemniczą postacią. List tym razem różnił się znacząco od poprzedniego. Owa postać wspomniała tym razem, iż dysponuje bardzo ograniczoną mocą, co zaskoczyło Wojana, gdyż poprzednio zdawało się, że dorównuje ona swoją potęgą hakerowi. Ta częściowa moc jednak musiała im wystarczyć, aby przywrócić Wojanowice do czasu ich dawnej świetności. Wojtkowi i reszcie ekipy zależało tylko na tym, aby odbudować ich wioskę i zdawało się, że w tym hakerka jest im w stanie pomóc. Treść listu możecie właśnie zobaczyć na ekranie. Mówi w nim ona, iż aby mogła wesprzeć ich w odbudowie, potrzebne będą dokładne kordy budynków, które mają zostać przywrócone. Co więcej, poza podaniem kordów, Wojanowiczanie mają również powiedzieć, jaki dokładnie budynek ma się znaleźć w danym miejscu. Wszystkie informacje poleciła zapisać w książce, po czym wrzucić ją do dziury w miejscu, z którego nikt nie wraca. Dziura ta skrywa przed sobą naprawdę wiele tajemnic. Pochłonęła ona chociażby Matrunera oraz przyczyniła się do pojawienia się hakera. Teraz natomiast miała służyć jako swego rodzaju przekaźnik dla wiadomości dla hakerki. Czym ona tak naprawdę jest? Kto ją stworzył i co się za nią znajduje? O tym, moi drodzy, dowiecie się w kolejnym odcinku, który już czeka na publikację, a my na ten moment wróćmy do głównego tematu materiału. Bohaterowie na przestrzeni całego odcinka eksplorowali Wojanowice i starali się zlokalizować wszystkie budowle, które zostały zmienione lub postawione przez hakera. Następnie bardzo konsekwentnie zapisywali wszystko w książce zgodnie z poleceniami hakerki. Gdy upewnili się, że nic już im nie umknęło, to udali się do wspomnianej już tajemniczej dziury. Po podpisaniu książki Wojan wrzucił ją we wskazane miejsce i pozostało im tylko czekać na rozwój sytuacji.
Następny film przyniósł wiele zmian. Początkowo wszystko wydawało się być normalne, jednak już chwilę później oczom Wojana ukazało się coś niezwykłego. Hakerka ewidentnie zabrała się do pracy. Na oczach jego oraz Paliona zaczęły się pojawiać rozmaite budowle, a Wojanowice powoli odzyskiwały swój dawny blask. Po kilkunastu minutach prace były niemal zakończone. Wojan, widząc to, szczerze się ucieszył i ogłosił, że stare Wojanowice właśnie wróciły. Jednak wróćmy do tematu odcinka. Kim tak naprawdę jest hakerka? Z pewnością kimś, kto dobrze życzy Wojanowiczanom. Kimś, kto jest skłonny do pomocy, nie otrzymując nawet nic w zamian. Kimś, kto z pewnością posiada ogromną moc tworzenia. W końcu wspomniane wcześniej budowle pojawiały się w mgnieniu oka. Jednak również kimś niezwykle tajemniczym, z kim kontakt jest bardzo ograniczony. No bo spójrzcie, tak naprawdę nie udało się z nią ani razu porozmawiać, ani zobaczyć. Wojanowiczanie zaufali komuś, tak naprawdę nie wiedząc, kim ta istota jest. Przecież równie dobrze to może być pułapka. Jednak uważam, że jest inaczej. Wielu z was chciałoby, aby hakerka się ujawniła. Co więcej, żeby została na Wojanowicach. Myślę jednak, iż tak się nie stanie. Dodam przy okazji, że w ostatnim filmie zastanawialiśmy się, kto w takim razie może dołączyć na Wojanowice. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to gorąco zapraszam. Dlaczego jednak uważam, iż hakerka nie dołączy na serwer? Jest ona postacią bardzo podobną do hakera, który to, no nie oszukujmy się, trochę już się widowni przejadł, gdyż gościł w serii przez dobre kilka miesięcy. Patrząc też na najnowsze filmy na kanale Wojana, nie jesteśmy w stanie zauważyć żadnej wzmianki o hakerce. Podejrzewam zatem, że może jeszcze w jakimś odcinku jej wątek zostanie poruszony, ale kiedy to się stanie, o tym przekonamy się niebawem. Jeśli obejrzeliście do końca, to napiszcie w komentarzu Lamimy, a przypnę wam serduszko i mówił do was Robert z kanału Lamimy. Do usłyszenia.